Pogodna Omena Mensa odpadła z programu.
Cuda, cuda, zazdrość czyni cuda.
Wszystko było. Zdajesz sobie sprawę, co to było? Tutaj też narozrabiałaś.
Ciekawe, co teraz powiem.
W następnej edycji Iwona Pawlowicz będzie siedziała w osobnej klatce.
Przed gwiazdami nie byle jakie wyzwanie. Walc wiedeński. Czas wykazać się wielką klasą. Taniec z gwiazdami. Jutro o 20 w TVN.
Na taniec z gwiazdami zaprasza Rexona.
Jutro u Kuby.
W moim programie Kuba Wojewódzki, Ryszard Kalisz.
Słuchajcie!
Dziękuję bardzo i Marcin Mroczek!
Oglądajcie!
Tak jest, zapraszam bardzo serdecznie.
Kuba Wojewódzki. Jutro o 21:40 w TVN. Magda wciąż się waha. Piotr nie wyobraża sobie życia bez ukochanej.
Nie umiem zrywać zaręczyn. Nigdy tego nie robiłam.
Może lepiej późno niż wcale?
Z Piotrem.
Magda, przecież ty go kochasz.
Już wkrótce może wydarzyć się coś, co wszystko zmieni. Magda M. We wtorek o 21:30 w TVN. A już dziś możesz obejrzeć ten odcinek w internecie na www.magdamonet.pl.
Zadanie. Pasja. Przygoda. Przyjaźń. Zawsze szukamy tego, co najważniejsze. Strong inspiruje. iPlus. Gdziekolwiek jesteś, wszystkie ważne dla ciebie sprawy, twoi bliscy i znajomi są razem z tobą. Teraz iPlus z modemem za złotówkę i darmowym programem antywirusowym. iPlus. Mobilny dostęp do internetu.
Chcesz dobrze z ludźmi żyć, a więc dobro musisz dać. A wtedy to, co robisz, w mig docenią i dadzą znać. Chcesz dobrze z ludźmi żyć, a więc dobro musisz dać.
Kochasz swój samochód? Wymagaj tego, co najlepsze. Castrol Edge. Nie ma lepszego oleju. Polecam. Leszek Kuzaj.
Castrol. To więcej niż olej. To płynna technologia.
Szukam apteki całodobowej w okolicy Słonecznej.
Pub z telebimem.
Ale blisko rynku.
Finał!
Bar wegetariański.
W rejonie Dworcowej.
Tanio.
Zumi. Pierwszy polski lokalizator internetowy. Chcesz dobrze trafić? Włącz Zumi. Znajdziesz również na Onecie.
RMF FM. Najlepsza muzyka.
Zagrajmy.
To ty jesteś Sprite, a ja jestem...
Dzięki, stary! A ja myślałem, że to ja jestem... Pragnienie.
Pragnienie nie ma szans. Sprite.
MK Cafe Premium ma to coś. Kawiarniany smak i aromat. MK Cafe. Zabierz kawiarniany smak i aromat do domu. Teraz codziennie w promocji ekskluzywny ekspres. MK Cafe Premium. Mistrzowska kompozycja.
Terrorysta.
Kim on jest? On żyje w innym świecie.
Postanawia zaprowadzić porządek na ziemi.
Mój szef chce cię poznać.
To kosztowne przedsięwzięcie ma sfinansować rząd USA wbrew swojej woli.
Musisz nam dać robaka, żeby węszył ślady w kodowanej sieci.
Dostępu do pieniędzy strzeże kot.
Start. Trzeba go tylko złamać.
3, 2, 1. Niestety musisz umrzeć.
John Travolta. Halle Berry. W filmie Kod dostępu. W środę o 21:30 w TVN.
Jeden szereg, jedna linia! Już jest wszystkich gotowych! Jak się zacznie, nikt się nie cofa, jasne? Whatever.
Życie nie kończy się na gadaniu. Wchodź na portal rozrywkowo-informacyjny zawsze za darmo. Play.
Nie zabijaj dechami. Tylko kup panele podłogowe w supercenie 19,99 za metr kwadratowy. Pianka i folia w cenie podłogi. Lub inny z 1000 artykułów w specjalnej ofercie urodzinowej. 10 przykazań dla Twojego domu na 10. urodziny Praktikera. Praktiker. Mieszkasz lepiej.
Czy wystarczająco dbasz o swoje zęby?
Może to sprawdzimy?
Niestety na 7 oznak zdrowych zębów z trzema jest problem. Możesz temu zapobiec. Weź udział w naszym programie. Oto odpowiednia dla Ciebie pasta Complete 7, która pomoże Ci przywrócić równowagę pH w ustach. Szczotkuj codziennie. Tam, gdzie były problemy, teraz jest poprawa.
A ty, czy masz zęby zdrowe na siódemkę? Sprawdź to. Weź udział w programie poprawy zdrowia jamy ustnej.
Siadaj, mów, co było w pracy.
No nic, no co, jak tam w pracy, no.
Jak to nic? Nie było rozmów, dyskusji?
Nie, no była rozmowa.
O czym?
Smoku trzygłowym. Smoku? Taki symbol, że to 3 numery gratis w plusie na stacjonarne, no.
I tak cały dzień o smoku.
Nie no, była przerwa obiadowa.
To ty jadłeś obiad?
No, takie tam małe ziemniaczki.
Trzy głowy gratis, 3 darmowe numery w plusie i stacjonarne oraz wszystko mający Samsung za złotówkę.
Ja to lubię, jak mi jakiś nagły wydatek wyskoczy. Zawsze można poćwiczyć silną wolę. Ostatnio z Benonem z parteru wycieczka nam się trafiła na Karaiby. Za pół darmo. No i jak było? Super. Znaczy ja nie pojechałem, bo mi się lokata dopiero za rok kończy. Ale i tak mam dobrze. Nic nie wydałem, a jego to w ostatni dzień meduza egzotyczna poparzyła.
Bardziej wymagającym proponujemy konto oszczędnościowe w Kredyt Banku. Wypłacasz kiedy chcesz, bez utraty odsetek, a zarabiasz nawet do 3,7% rocznie i wygrywasz nagrody, bo znalazłeś bank, który myśli życiowo.
Teraz możesz mieć gadu-gadu w swoim telefonie. Tylko u nas wypróbuj przez tydzień za darmo i gadaj zawsze i wszędzie. Tylko w erze taktaku i heja gadu-gadu za złotówkę tygodniowo.
Bądź grzeczny, Leoś.
No to się zabawimy. Balanga! O, czerwone, zielone. I cytrynka. To się zmywam.
Spokojnie. Dekoral jest wyjątkowo odporny na zmywanie. Nie pozostaje nawet najmniejszy ślad. Dekoral. Kolory, które inspirują.
Siedzący tryb życia i brak czasu na regularne posiłki, to dlatego miewam naprawdę trudne
zaparcia. Dopadają mnie, jak gdzieś wyjadę. To przez zmianę otoczenia. Jestem wtedy taka
ociężała, bo wciąż brak mi czasu dla siebie.
Ale na szczęście jest Xenna Extra.
Xenna Extra.
Xenna Extra, która działa skutecznie, a nie gwałtownie.
Xenna Extra dzięki zwiększonej dawce leku naturalnie pobudza organizm do działania i skutecznie pomaga usunąć nawet trudne zaparcia.
Xenna Extra rozumie kobiety.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kredyt na zakup mieszkania w G-Money Banku z niższymi ratami przez pierwsze 10 lat, aby urządzić się bez wyrzeczeń.
Czy wiesz, że Goodyear to pierwsze opony na Księżycu? Pierwsze opony, na których przekroczono prędkość 900 km na godzinę. Teraz z opatentowaną technologią bezpieczeństwa. Nowa opona Goodyear DuraGrip. Dla bezpieczeństwa Twoich najbliższych.
Jeśli mierzysz naprawdę wysoko, chcesz rozwinąć skrzydła w bardziej wymagającej i lepiej płatnej pracy, oto nowe możliwości rozwoju i kariery. Najbardziej profesjonalny wybór ofert w dodatku Praca. W każdy poniedziałek w dzienniku.
Dulux. Kolory Twojego świata.
Znowu zgaga. Weź Rennie. Możesz je stosować tak często, jak potrzebujesz.
Rennie szybko i skutecznie zamienia nadmiar kwasu żołądkowego w wodę i substancje naturalne. Rennie. Już w porządku, mój żołądku. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, widzisz to drzewo? Wyrosło tak wielkie, silne i zdrowe. Nic w tym dziwnego. Jesteś tym, co pijesz.
Wybieraj wodę najwyższej jakości. Żywiec Zdrój to krystalicznie czysta, naturalna woda źródlana. Żywiec Zdrój. Siła z gór.
Z myślą o swoim sercu i sercu swoich bliskich wybierz Benecol. Dzięki stanolom roślinnym Benecol naturalnie hamuje wchłanianie złego cholesterolu i skutecznie obniża jego poziom. Po prostu korzystaj z życia.
Benecol. Wybór serca dla zdrowszego życia.
Oto Mars Delight. Zmysłowe połączenie kruchego wafelka, delikatnej czekolady i karmelowego kremu. Mars Delight. Tak kruchy, tak delikatny. Teraz będziesz Delight z kolekcją stworzoną dla Ciebie. Za 4 opakowania Mars Delight otrzymasz 33% zniżki w sklepach Top Secret. Ubierz się z Mars Delight w Top Secret.
Nowy operator komórkowy już tuż.
Wzdęcia? Espumisan to wysoce skuteczny środek na wzdęcia. Można go przyjmować przez wiele lat. Nie zaburza trawienia ani pracy żołądka. Jest łatwy do połknięcia w każdej sytuacji. Espumisan i po wzdęciach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Burn, niech cię pochłonie.
W następnym odcinku Brunner powie.
No, to teraz pomieszkamy sobie trochę razem. Mam nadzieję, że nie będziemy się nudzić, co?
Stawka większa niż życie. Jutro o 17:15 w TVN.
Znaczy Kuba jeszcze nas zobaczy w szlafrokach, tak? I w wałkach. Aha, to możemy się spodziewać wiele.
Cześć dziewczyny!
Cześć, Kuba!
Słuchajcie, to jest moje marzenie od czasów pierwszej komunii świętej, naprawdę. Cześć. Ale dotykamy się, nie? Żeby nie było, że to molestowanie. Samoobrona. Jeszcze w lewo, Malwina.
Boże, jak blisko ciebie.
Nie, daj spokój, nie, bo to jest ciasny, ciasny kadr, bo mamy tą małą kamerę.
Kuba Wojewódzki Ekstra. Jutro o 22:40 w TVN.
Kto to zrobił? Carlsberg, prawdopodobnie najlepsza butelka na świecie. Poczuj to sam.
Jeśli myślisz, że marzenia są jak bańki mydlane, nie masz racji. Marzenia nie prysną, jeśli ich realizację zaplanujesz z ekspertami AXA, wiodącej grupy finansowej na świecie. Pomożemy Ci pomnażać kapitał na marzenia. Zaufało nam 50 milionów osób w 36 krajach. AXA. Bezpieczeństwo finansowe. Oszczędzanie, ubezpieczenia, emerytury. Zbuduj dom z Rzeczpospolitą. W poniedziałek w dodatku nieruchomości, wszystko na temat budowy domu oraz płyta, na której znajdziesz ponad 200 nowoczesnych projektów. Dodatkowo konkurs Dom Marzeń Polaka. Sprawdź, co zrobić, by w nim zamieszkać. Rzeczpospolita. Wiesz dobrze.
Skoda Roomster. Miasto jest pełne przestrzeni. Teraz już za 15 470 zł w kredycie 3 razy 1 trzecia. Skoda. Przemyślane rozwiązania.
Dany jest trójkąt prostokątny o bokach A, B, C.
Po godzinach można zarabiać i tak. Ale jak długo? Lepiej wejdź w strefę zysku. To wybór najlepszych funduszy, dzięki którym możesz zyskać nawet 119%, a dodatkowo masz dostęp do funduszu gwarantowanego. Niech po godzinach zarabiają tylko twoje pieniądze. Strefa zysku w PZU Życie. Zaufanie, które procentuje.
Wziu! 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 Wziu!
Wziu! Wziu! Wziu!
Wziu!
Wziu! Wziu!
Wziu! Teraz internet dla firm Business Everywhere jest tak szybki, że ziu. Najprostsze rozwiązania są w Orange dla firm. Zapraszamy do salonów Orange i punktów sprzedaży TP.
Ale towary.
Teraz w Castoramie gres polerowany formatu 50 na 50 cm za 27 zł 23 grosze za metr kwadratowy. Castorama! Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Pralko suszarka.
Tak jest, wasza wysokość.
No nie wiem. Albo może. A co ona ma?
Program do jedwabiu,
A program do poduszek.
Jak najbardziej, wasza wysokość. Chciałbym...
Milczeć! Idę sobie zrobić kanapkę.
Trafny wybór.
Znalazłeś pralkę?
Znalazłem, fajna, ma wszystkie programy.
Allegro.pl. Dla miłościwie nam kupujących.
So my mind cuts off everything around me, and I trance, make my own reality.
Poznaj nowe Bounty, zanurzone w ciemnej, gorzkiej czekoladzie. Bounty, smak raju.
Wujek Witek wyciśnie każdą tubkę pasty do końca. Żaden kilowat prądu się u niego nie zmarnuje. Wujek Witek jest mistrzem w oszczędzaniu. Nie wierzy, że ktoś może być bardziej oszczędny niż on. Niemożliwe? Najbardziej oszczędny jest Simplus. Doładuj konto i bez ograniczeń SMS-uj za 1 grosz i dzwoń za 18 groszy za minutę. Simplus. Najlepsza oferta na kartę.
Ale świeży. Ale soczysty. Ale szałowy. Ale kuszący. Ale owoc. Tylko w fantazji.
Niezależnie jaką prowadzisz firmę, mamy dla Ciebie doskonałe narzędzia.
Samochody dostawcze Citroen. Teraz w limitowanej serii Comfort Max. Nowy Citroen Jumpy, Citroen Berlingo Van i Citroen Jumper. Oszczędzasz nawet do 20 500 zł. Zapraszamy do Superkina.
Czemu toleruje pan tego błazna? To nie jest zwykły kucharz. Czy ja wyglądam na kogoś, kto potrzebuje psychiatry? Ani trochę.
Terroryści atakują okręt, który przewozi broń atomową.
Opanowali cały okręt.
Żądają gigantycznego okupu.
Jesteś szalony. Topisz własną załogę.
Grożą Ameryce.
W ciągu kilku sekund zginie ponad milion osób. W razie czego zwalimy to na tego kucharza.
Teraz wszystko zależy od byłego komandosa.
Mamy tylko jedną szansę.
Steven Seagal, Tommy Lee Jones.
Szkoda, że muszę cię zabić.
Liberator. W piątek o 21:05 w TVN.
Zadanie. Pasja. Przygoda. Przyjaźń. Zawsze szukamy tego, co najważniejsze. Strong inspiruje.
Wzmocnij swoją odporność. Bierz Centrum, kompletny zestaw witamin i minerałów i ciesz się zdrowiem przez cały rok. Teraz w atrakcyjnej cenie.
Szukam apteki całodobowej w okolicy Słonecznej.
Pub z telebimem. Ale blisko rynku.
Bar wegetariański.
W rejonie Dworcowej.
Tanio.
Zumi. Pierwszy polski lokalizator internetowy. Chcesz dobrze trafić? Włącz Zumi. Znajdziesz również na Onecie.
Whatever.
Tylko u nas ty decydujesz i dowolnie rozdzielasz swój abonament na co chcesz.
Play.
Kiedyś siedziałem u jednego z najlepszych specjalistów od nerek. Odwrócił się do mnie i powiedział mi: przed tobą życie na wózku. Trudno się było z tym pogodzić. Nazywam się John Olomu. To moja historia.
Tu Don Pysio, wasz ulubiony reportero. Czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. Przyjechali do nas nowe owoce z Polski. La Poziomka, Los Jagodos i Malinos. I Las Fantasticos Truskawkos. A towarzyszy im El Ogromnos Senior Banana. Ale fiesta! Zmiksowali się dwa wyjątkowe smaki, jakich jeszcze nie było. Dały się zabutelkować. Absolutnie pyszne smakos w nowe koloros. Nowe zakręcone smaki piją smoki i dzieciaki. Ole!
Czy wystarczająco dbasz o swoje zęby? Może to sprawdzimy?
Niestety na 7 oznak zdrowych zębów z trzema jest problem. Możesz temu zapobiec. Weź udział w naszym programie. Oto odpowiednia dla Ciebie pasta Complete 7, która pomoże Ci przywrócić równowagę pH w ustach. Szczotkuj codziennie. Tam, gdzie były problemy, teraz jest poprawa.
A ty, czy masz zęby zdrowe na siódemkę? Sprawdź to. Weź udział w programie poprawy zdrowia jamy ustnej.
Wedel. Odkryj tajemnicę.
I get some feelings that start up inside. I ache and then I faint. But I need no doctor, need no pills.
Unimil sobie życie.
Mówili mi, że nigdy nie znajdę się na okładce magazynu i nie wystąpię w reklamie. Ale spójrzcie na mnie teraz. Bądź pewna siebie. Opalenizna, której pragniesz i pielęgnacja, jakiej potrzebujesz. Balsam Dove Summer Glow. Teraz 50% więcej składników nawilżających. Prawdopodobnie to najbardziej naturalna opalenizna, jaką miałam. Dove Summer Glow. Zadbana skóra, piękny wygląd. Aby dodać skórze blasku, wypróbuj też nowy balsam do ciała Dove Summer Glow rozświetlający.
Jak ogród, to my. Kosiarka spalinowa Troy-Bilt z napędem. Silnik Briggs & Stratton. Moc 5,5 konia mechanicznego. 1399 zł. Obi. Genialnie.
Co czujesz, żując Airwaves? Proszę bardzo. Fajnie, jeszcze raz. Jeszcze raz niech pan spróbuje. Fajnie.
Feel the kick. Airwaves. Teraz z guaraną.
Znaczy wiem, czy to jest fajnie, bo ja w każdym razie daję się wszystko.
Kiedy tańczę, zapominam o całym świecie. A przecież mam pracę, dom, dzieci. Jednak wiem, że bez względu na to, co niesie los, ja i moje córki jesteśmy bezpieczne. W końcu 8 lat temu powierzyłam moje finanse Commercial Union. Dlatego wygrywam w tańcu, ale i w życiu.
Commercial Union. Spokojne i dostatnie życie.
W 2006 roku Brytyjczycy kupili 4 razy więcej piwa Tyskie niż w roku poprzednim. Europa wybiera Tyskie.